Pani Małgorzata Kuberska-Kędzierska. Lekarz psychoterapeuta, który napisał książkę Ile ważą emocje. O czym jest ta książka i dlaczego moim zdaniem warto ją przeczytać, bo jest niesamowita. Pani Małgorzata jest jednocześnie lekarzem, jak i psychoterapeutą, więc leczy ludzi na poziomie holistycznym, zarówno ich ciała, bo jest lekarzem, jak i ich duszę i umysł, bo jest i psychoterapeutą. Więc podchodzi do człowieka całościowo i wie, że powinniśmy o siebie zadbać na poziomie ciała, duszy, czyli swoich emocji i poznania siebie i umysłu. I napisała książkę psychoterapeutyczną, która tak naprawdę jest zapisem sesji psychoterapeutycznych z różnymi pacjentami, którzy zgłosili się do niej z tym samym problemem, a mianowicie z problemem zajadania stresu i toksycznej relacji z jedzeniem. Pani Małgorzata od początku sesji psychoterapeutycznych z tymi pacjentami nagrywała te sesje dyktafonem, które potem przełożyła na książkę, którą właśnie jest Ile ważą emocje. Książka przedstawia studium przypadku, czyli przypadki osób, które zmagają się z różnymi problemami w życiu, którzy są różnymi osobami, ale łączy ich jedno tak naprawdę, z czym się zgłaszają do pani Małgorzaty, a mianowicie problem z tym, że podjadają, zajadają stres, problem z otyłością, problem z samooceną w związku z tą otyłością. I problem też związany z wieloma chorobami w związku z tą otyłością, jak cukrzyca, problemy, jakieś choroby somatyczne i nie tylko. I po konsultacji z różnymi specjalistami, z lekarzami, lekarze stwierdzili, że problem z otyłością to tak naprawdę problemy psychosomatyczne do rozwiązania z psychologiem. I ta książka, tak naprawdę zapisy tych sesji jest próbą dojścia za pomocą wglądu do tego, co się tak naprawdę dzieje i stało, że ten pacjent zajada stres. O czym ten pacjent oczywiście też sam nie jest świadom. Każdy z tych przykładów jest różny tak naprawdę, ale mają one wiele wspólnego, a mianowicie taką wspólną rzeczą, która wpływa na to, że ci pacjenci zajadają stres, są ciężkie doświadczenia wczesnodziecięce na poziomie relacji ze swoją rodziną. I pani Małgorzata pomaga odkryć swoim pacjentom te schematy, które powielają, pokazuje, które powielają z tego dzieciństwa, pokazuje, w jaki sposób to się łączy na ich obecne relacje z ich obecnymi małżonkami, z mężami, z żonami, z ich relacje z kobietami. Jest na przykład jednego mężczyzny, który ma który ma problemy ze zbudowaniem stałego związku z kobietami, nie rozumie dlaczego. I wbrew pozorom to, co na początku było celem terapii, a mianowicie praca nad tym, dlaczego zajadają stres, okazało się tak naprawdę podrzędnym celem do tego, żeby odkryć coś znacznie głębszego, a mianowicie, żeby zacząć pracę nad uleczaniem swoich relacji z samym sobą i swoimi emocjami. I o tym jest właśnie ta książka, o tym, w jaki sposób pacjenci, którzy trafili do pani Małgorzaty, odkrywają to, co tak naprawdę się kryje za tym podjadaniem, a kryje się za tym bardzo, bardzo dużo rzeczy. I książka jest o tyle niesamowita, ponieważ daje niesamowity wgląd też w zmianę, pokazuje, jak pacjenci się zmieniają w trakcie tych sesji, zapisów tych sesji, ale każda z tych sesji jest obarczona bardzo wnikliwym psychologicznym i psychoterapeutycznym komentarzem, diagnozą pani Małgorzaty, która jest świetną informacją nie tylko dla psychologów, terapeutów, którzy pracują z pacjentami, ale aczkolwiek też, ale też dla samych ludzi, którzy są ciekawi, jak działają procesy psychiczne, dla ludzi, którzy być może mają też problem z podjadaniem, ale też dla ludzi, którzy być może chcą w jakiś sposób zyskać większą świadomość i wgląd w psychikę ludzką, swoją i innych ludzi. Jestem przekonany, że większość osób znajdzie tutaj bardzo dużo refleksji na przykładach tych pacjentów w swoim życiu, ale też w życiu swoich bliskich, że nakłoni nas to do większej refleksji, zastanowienia się nad tym, jak nasza przeszłość wpływa na nasze obecne życie. Tak jak podkreślam, pani Małgorzata pracuje w takim ujęciu holistycznym, czyli nie tylko bierze podejście takie psychodynamiczne, psychoanalityczne, jak to dzieciństwo wpływa na nasze życie teraz człowieka, ale też używa takie techniki z psychoterapii Gestalt, jak na przykład technika pustego krzesła, gdzie stawia pacjenta naprzeciwko pustego krzesła, na którym mówi, żeby sobie wyobrażał, że siedzi na przykład teraz jego ojciec, co chciałby mu powiedzieć teraz. Korzysta też takich technik wizualizacji wyobrażeniowych, gdzie cofamy się do wczesnodziecięcych lat w swoich wyobrażeniach i konfrontujemy się z tym, z czym nie potrafiliśmy się skonfrontować jako dziecko i uczymy się w dojrzały sposób zaopiekować tym naszym wewnętrznym dzieckiem. Więc korzysta tu z takich technik różnych, przypisuje też różne zadania domowe, które są z kolei charakterystyczne dla terapii poznawczo-behawioralnej. Więc to, co przedstawia pani Małgorzata w tej książce, przedstawia mi, że ona ma takie pojęcie bardziej eklektywne, integratywne, gdzie łączy różne techniki terapeutyczne, też terapię schematów, co moim zdaniem jest fajne, super, bo jest dostosowane do potrzeb wielu osób. Podsumowując, uważam książkę za fenomenalną, nie tylko dla terapeutów, psychologów, którzy pracują z pacjentami, którzy zgłaszają się z powiedzmy różnymi dolegliwościami psychosomatycznymi i nie rozumieją siebie, ale też dla osób, które mają problem z podjadaniem, czyli mają tą emocjonalną relację z toksyczną z jedzeniem i chcieliby ją zerwać, ale dla każdej też osoby, która jest po prostu zainteresowana rozumieniem, lepszym zrozumieniem psychiki ludzkiej i to, w jaki sposób schematy wpływają na nas, które powielamy z dzieciństwa na dziś, dlaczego wchodzimy w relacje z pewnym typ osób, Dlaczego wybieramy określony typ mężczyzn i kobiet, a nie inaczej. Więc to jest to pozycja też dla osób, które chcą to wszystko zgłębić mocniej, oparte na faktach naukowych, psychologicznych, psychoterapeutycznych, które pomogą jej dać lepsze zrozumienie i wygląd, już się powtarzam w to wszystko. No. Więc polecam. Ile ważą emocje? Świetna pozycja. Chyba ciężko ją jest niestety dostać, bo ja kupiłem ją używaną za jakieś duże pieniądze, więc nie wiem, czy dostaniecie ją z taką łatwością. Mi było ją ciężko dostać, ale jeśli wam się uda, to naprawdę wam polecam. Warta pozycja przeczytania. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w następnym odcinku.